Jestem Rejon, a dzisiaj nagrywamy sobie taką grę. Gdzie już po tytule wiecie, co się będzie działo. Ale, ale, uwaga, uwaga! W prawym górnym rogu nie patrzcie na tą kwotę mojego konta. To, to w tej grze trzeba płacić za rachunki. Jak coś, to jest za rachunki. I w prawym górnym rogu macie najnowszych subskrybentów na przestrzeni 90 dni. A więc, witam w klubie! Może, żeby było lepiej, przyciszę. A więc, tak po tytule, już wiecie, co się będzie święciło. I tak, tu stoi obudowa do naszego komputera. A więc, aby złożyć komputer, to też będzie tłumaczenie. Musicie zdjąć obudowę. To już każdy wie. Pierwsze, co robicie, to jest zawsze płyta główna więc chodzimy, wybieramy I wy, i wy sobie normalnie tak wy nie składacie tylko musicie sobie ją położyć i do niej wkładacie najpierw procesor potem ram deski m2 nie m2 i te inne jak ktoś chce jakieś takie rzeczy no cóż, ale ja teraz będę składać ten no to tutaj śliczny komputerek o proszę. No i jest. Dla ułatwienia usunę sobie już z tamtej strony też element, bo będę musiał się dostać po dyski. Więc za ułatwienia już sobie go wyciągnę. Kolejna rzecz, którą wkładamy to będzie procesor. Intel Core i5. Myślę, że nie będzie jakiegoś problemu. Zakładamy i na ten procesor nakładamy... Nie, najpierw opuszczamy klapę. Tą klapę, tą klapę wy sobie umyjecie jakimś alkoholem czy czymś ale ja nałożę na to od razu już pastę termoprzewodzącą i włożę teraz sobie RAM. Pamięć. Mam dwa ramy, które mi się... które bym chciał włożyć do komputera. I wiem nawet która. Razem mają dać 8 mi RAMu. 8 GB a może włożę trzy? Jak będę mógł włożyć trzeci, no to wrzucę oczywiście. O, mogę. No, gdzie mogę? Tu mogę? No to jest. Już bardzo mamy 16 gig. Nie. Tak. Nie. A nie wiem, już sam dla mamy Kolejna rzecz, którą założymy, to będzie chłodzenie procesora. Jak to niekomplementne. To robimy tak. Bo będę mieć o wiele większy dług, tylko dlatego, że chłodzenie mi się nie łączy. To jest bardzo zły znak. Mam mieliśmy to i było fajne. Tylko komplementne do AMD, a my mamy Intela, chłodzenie nocy, bym nie chciał, jakieś takie AM4, ten musimy dać teraz, jakbym kupił w kalendarzu, gdzie mi się pojawi. Za tydzień czyli musimy skipnąć aż 7 dni. No, o! Są i moje paczki, których mamy ultra chłodzenie, więc wracamy do komputera. Załóż chłodzenie procesora. To mogę je założyć? Mogę. A tak bym nie chciał mieć, więc teraz od razu jest jego sobie. Nie podłączę? No to nie fajnie, że tu go nie podłączę, ale tego mogę połączyć tu. A tego mogę połączyć też tu. Tego tu. No, kolejna rzecz, którą zamontujemy, no to to, co każdy lubi. Karta graficzna. Po wyglądzie mogę chyba już stwierdzić, że musimy dwa śledziec zdjąć. No i nakładamy tą kartę graficzną. M. A, dobra, zapomniałam o najważniejszej zasadzie. Nigdy karta graficzna nie wisi na, na samej górze jednego śledzia. Mniej zazwyczaj wisi, dobra. Eee, karta graficzna. No i jest. Możemy sobie już przekręcić. Kolejna rzecz to będzie... Zasilacz. Ja to kupiłem 600. Myślę, że będzie chodzić. O, muszę usunąć najpierw tą część. Czy teraz 600 wejdzie? Tak, zainstaluj. W ogóle tu nie widzę teraz aktualnie animacji, jak to się. Ale jeszcze jedną rzecz musimy zainstalować: ześ komputera. A to nie no to jest mocowanie zasilacza. No to tak. No. Kolejna rzecz to będzie dysk. Pamięć masowa. Nie, to będzie ten jeden terabajt, dlatego wysunę sobie... A, bo to się wysuwa tak. I jeszcze jeden jest 500 mega. Jak to nie mogę? O. Okej, okay, bo ja muszę wysunąć teraz, co? I zamknij drzwiczki, dobra. I tu myślę, że używane 500 giga włożymy. Oczywiście zrobimy 3D Mark test, czyli test, jak, mamy, jak bardzo mamy wydajny komputeryk. No i co jeszcze nam zostało do włożenia? Mamy, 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 zasilacz też mamy, przewody nam zostały. Ja wybiorę takie, bo są dla mnie najłatwiejsze do montowania, więc lecimy. Ten, tego. Do tego bym chciał może zamontować I ten do Tego No i jest Komputer złożony Była jaka fajna modowa Od Coolmaster No to nakładamy Brakujące elementy I Nasz komputer w teorii będzie jeszcze trzeba zainstalować oprogramowanie. Czyli tak. Do oprogramowania potrzebujemy włożyć dysku. Oczywiście z odcinkami będziemy, będziemy też robić inne komputery, na przykład ludzi i dzięki i za zarobione z nich pieniądze będziemy mogli ulepszyć ten. I to jest dosłownie tylko bazowanie na nim. Wymienimy. Nim wszystkie elementy, gdzieś tak za rok, myślę. Ten maraton nie będzie się kończył w tej grze. Czy maraton z tego. Nie maraton, tylko seria. Chociaż nie wiem, czy to już nie jest któraś. No i teraz P. Klikamy. Działa. Nasz komp działa. Myślę, że muszę zrobić tak. Zróbmy to. Sklep. I na nim będziemy tylko działać. Tylko na nim. Maila, pocztę. 3D Mark test. I zobaczymy, co wyjdzie. Ło. Wow. O, to było pętla dla mnie. Co to jest za godzina w ogóle? Ale jest wszystko. Działa. Możemy odpalić tutaj maila. Usuń wirusy. Zróbmy to. Akurat mam jedno wolne stanowisko i jednego gotowego komputera. No więc kiedy to przyjdzie? Czyż No cóż, no, Jeszcze mamy czynsz pięć stówek. A to w ogóle jest taki komputer, który nie wiem co z nim zrobić, dlatego usuwamy wirusy bardzo szybko. No, jeszcze go wyczyścimy z kurzu. Więc ja tak będę pracować przy komputerach. I wam też polecam, jeżeli ktoś korzysta z komputera stacjonarnego, no to otwierajcie czasem go i sobie czyścia. Nieważne czym. Tu na przykład jest do tego sprężone powietrze. A właśnie mieliśmy włączyć na danym 3D Mark test. Jak wyczyścimy, to jeszcze pójdę tam po pendrive'a, bo to zostawiłem. Robimy coś takiego. Go tu zostawię. Z tego do usunięcia mam Drive'a. I tu, czy do Mark test. zobaczymy, ile wybije. Czy opłacało się złożyć tego kompa? Rekord będzie się wyświetlać nad monitorem teraz. To był rekord na jakichś innych, gdzie po prostu kazali mi robić. Ale jest ogólnie. Jak szybko się wczytuje? E no, szybko idzie. Dobra. My zajmijmy się tym oto tutaj delikwentem. panel boczny oczywiście będziemy robić coś takiego jak składamy najgorszy komputer w grze bądź najlepszy i myślę że takie odcinki wam się będą podobać na moim kanale jeżeli wam się podoba aktualnie to strzelcie łapę w górę piszcie w komentarzach propozycje co wymienić w kolejnym odcinku jaką część zamówić Propozycje, od czego zaczynamy? I to zrobimy w kolejnym odcinku. Gdzie, jeżeli wam ta seria się nie spodoba i będzie tylko, na przykład, nie wiem, zróbmy 6 łapek w górę, i ta seria będzie się wydłużać. Tak, te... co on tu ma? Dobra, nie wnikam w to. On nie chce wirusów, no to mu to zrobię. System antywirusowy. Ale my jesteśmy dużo w plecy. Chociaż mogłem wydłużyć ten czas i bym mógł dać jeszcze więcej w plecy, bym mogłem zamówić najdroższe elementy do kompa. Ile, zobaczmy, ile mu wybije wirusów. Ło, chłopie. Ło, chłopie, co ty tu robiłeś? Chłopie, jak ci wyjdzie 400... Nie, jak mu wyjdzie 500 wirusów... Dobra, nie wyjdzie. A nigdy nie wiadomo, jak mu wyjdzie 500 wirusów, no to... Ja się za złapię za głowę i krzyczę. Ło, chłopie. Dobra, nie ma nic wirusów. Jak widać. Więc ja robię tak ósmy program dobra nam już powinien pokazać test tak ile wyszło w 3D Mark test. Ej, zobaczcie mój stary rekord, a nowy. No jest różnica. Ale dobra, nie ma Nie ma. Mogę odpiąć pendrive'a i wyrzucić kompa. A że tu mam najbliżej to wejdę w maile i to ulepszenie karta graficzna. Ja tego nie przyjmuję. Wow, pogrążyliśmy się. Możemy się jeszcze dzisiaj bardziej pogrążyć. Gdzie tylko 89 odzyskaliśmy. A więc wszystko sobie odrzucimy i myślę tak. Pogrążmy się jeszcze bardziej, Żeśmy byli na długo. To ma być seria, gdzie nie będę jakoś zdobywać pieniądze. Ja muszę po prostu tu wam pokazać, że jest fajna gra. Jakiś rachunek. Mają ze całą pocztę normalnie. No. A więc bądźmy jak najgłupsze osoby. Procesor. Do koszyka. Chłodzenie procesora zostawmy, bo jest fajne. płyta główna. Dawaj najdroższą ddr 4 do koszyka pamięć Jedną tam damy więcej. Karta graficzna i tu będzie wydatek. I wychodzi po tyle samo, co my tu mamy. To mi wychodzi najbardziej opłacalną. Pamięć masowa, nic nie zostanie zasilacz jest spoko, przewody są spoko, budowa jest spoko. Wentylatory do obudowy są spoko. Narzędzia i oprogramowania za automatyczne łączenie kabli, byłoby fajne. Informacje o systemie i ranking podzespołów. zespołów. nas to wyjdzie 2000 to co zrobimy Poszło. co mi wyświetliło kontroluj się z bankiem przecież zamówiłem to co chciałem A nie mam jak się z bankiem skonsultować. Jeszcze raz. Dobra. To. Wodę nie zostawiamy. Płyta główna. Czekaj. Kup. O, dobra. Papa. Pa. O, poszła! Teraz możemy zrobić na przykład skipujemy do dni. I jeżeli wrąceni to oglądasz, to ja specjalnie to zrobiłem. Mówisz, że zbankrutuję, to proszę bardzo. Pewnie jak wrócimy na rozmowę na Discordzie, bo będziemy grali, no to powiesz, ale co ty zrobiłeś na filmie? Ile ty wydałeś kasy? Wiem. Wiem, za to mnie pewnie znienawidzisz, że tyle wydałem, ale. Ups! Mam 2000 do pokrycia. Nie wiem, czy ja się z tego wypłacę do końca życia. Niedawno zrobiony komputer, który ulepszamy już na maksa. Koniec dnia. Przychodzę do roboty, robimy mocniejszego kompa No i do pracy. Do roboty. Teraz tak. Mamy tam takie podzespoły, jak m.in. wyłączyć, co ja muszę. ten komputer. I zrobić tak. this stays but it's too late now I remember you and me and how careless we were yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run across. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your heart. Let down our gun. Think with our hearts, stare at the stars, we would never apart. Drinking too young, way too much fun out in the sun. hoping when it's gone. I took you to prom, dance to our song. Dance Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless. Więc już mamy cały gotowy z nowymi elementami elementami. Klikamy power. Czy się szybciej uruchamiamy? Oczywiście. Robimy 3D mark test. I sobie go uruchomimy. A za ten czas... Tutaj z narzędzi chciałbym bardzo kupić to oto narzędzie. Poszło. 3000 do zapłaty. A w ogóle tutaj macie tapetę mojego laptopa. Fajnie. Bo jeszcze nie pracuję na komputerze. Na komputerze pewnie będzie za rok może dwa lata. Do mark test. ej coś się karta graficzna jest beznadziejna czyli wcześniejszy był lepszy No cóż, ja się z Wami żegnam. Przypominam, że są subskrybenci w prawym górnym rogu. Jeszcze raz przeczytam niki A1, D2, Błażej Ramuś. I dzięki Wam za film. Do następnego! No i cześć!